Dedykowaliśmy ten film, aby uczcić i upamiętnić życie pięciu niezwykłych osób, które niedawno odeszły. Te gwiazdy: Wanda Koczeska, Aleksandra Zawieruszanka, Janusz Majewski, Janusz Morgenstern i Wojciech Kilar. Każda z nich wywarła unikalny i trwały wpływ na swoje dziedziny, a ich wkład wciąż rezonuje z nami. Wyruszmy w podróż przez ich życie, pracę i dziedzictwo, które po sobie pozostawili. Wanda Koczeska zmarła w dwa tysiące ósmym roku, pozostawiając po sobie dziedzictwo, które nadal jest cenione przez wielu. Wanda była ikoną polskiego kina, znaną ze swoich niezwykle poruszających ról w filmach takich jak Król Maciuś pierwszy i Samson. Jej kariera była naznaczona zdolnością do wniesienia głębokiej intensywności emocjonalnej do każdej postaci, którą grała. Występy Wandy to nie tylko aktorstwo, ale prawdziwe doświadczenia, które pozwalały widzom odczuwać każdy niuans życia jej postaci. W filmie Król Maciuś pierwszy Wanda wcieliła się w postać, która była zarówno silna, jak i wrażliwa, odzwierciedlając ducha filmu z wrażliwością, która uchwyciła istotę jej roli. Jej praca w Samsonie ukazywała jej zdolność do podjęcia się złożonych ról i dostarczania występów, które były zarówno zniewalające, jak i niezapomniane. Wkład Wandy w polskie kino był ogromny, a jej praca wciąż inspiruje nowe pokolenia aktorów i twórców filmowych. Jej śmierć była ogromną stratą dla przemysłu filmowego, ale dziedzictwo Wandy Koczeski żyje dalej dzięki jej niesamowitemu dorobkowi. Jej występy wciąż poruszają widzów, a jej filmy pozostają świadectwem jej niezwykłego talentu i oddania sztuce. Aleksandra Zawieruszanka, która zmarła w dwa tysiące dziewiętnastym roku, była kolejną wybitną postacią polskiego kina. Znana ze swoich ról w Pożegnaniach i Roku Spokojnego Słońca, Aleksandra wnosiła unikalne połączenie gracji i emocjonalnej głębi do swoich występów. Jej aktorstwo cechowało się subtelnością i niuansami, pozwalając jej nawiązać głęboki kontakt z widzami. W Pożegnaniach Aleksandra zagrała rolę, która wymagała zarówno siły, jak i wrażliwości. Jej interpretacja była autentyczna, wciągając widzów w emocjonalny krajobraz jej postaci. Podobnie jej rola w Roku Spokojnego Słońca pokazała, jak potrafiła wnosić złożoność i głębię do swoich postaci, czyniąc jej występy zarazem poruszającymi i potężnymi. Śmierć Aleksandry pozostawiła pustkę w polskim kinie, ale jej filmy wciąż są cenione za piękno i emocjonalny wpływ. Jej dziedzictwo to artystyczna doskonałość i głęboka więź z widzami, która zapewnia, że jej praca pozostaje ceniona i wpływowa. Przechodząc do Janusza Majewskiego, który odszedł w dwa tysiące dwudziestym roku, wspominamy twórcę filmowego, którego wizja i kreatywność były naprawdę niezwykłe. Janusz był ceniony za swoją pracę przy filmach takich jak Hotel Pacific i Lekcja Martwego Języka. Jego filmy były znane z misternie tkanych historii i eksploracji tematów historycznych oraz emocjonalnych, co wyróżniało go jako reżysera.
Hotel Pacific jest doskonałym przykładem umiejętności Janusza w tworzeniu złożonych narracji o głębokiej emocjonalności. Film ten eksploruje tematy wojny i pokoju, uchwytując ludzkie doświadczenia z wrażliwością i wnikliwością. Lekcja martwego języka to kolejny dowód na mistrzostwo Janusza w opowiadaniu historii, oferując porywające spojrzenie na wydarzenia historyczne i osobiste doświadczenia. Śmierć Janusza Majewskiego była ogromną stratą dla świata kina. Jego wkład w film był naznaczony przemyślanymi treściami i emocjonalnym oddźwiękiem. Jego praca wciąż inspiruje twórców filmowych i angażuje widzów, zapewniając, że jego dziedzictwo przetrwa dzięki opowiadanym przez niego historiom. Oddajemy również hołd Januszowi Morgensternowi, który zmarł w dwa tysiące jedenastym roku. Morgenstern był mistrzowskim reżyserem, znanym z umiejętności ukazywania życia i miłości z wrażliwością i głębią. Jego filmy, w tym Do widzenia, do jutra, uchwyciły piękno i złożoność ludzkich relacji, oferując widzom okno na skomplikowaną naturę ludzkiego doświadczenia. W Do widzenia, do jutra Janusz Morgenstern pokazał swój talent do tworzenia filmów, które były zarówno emocjonalnie bogate, jak i wizualnie imponujące. Filmowe ukazanie miłości i ludzkich więzi było naznaczone autentycznością i głębią emocji, odzwierciedlając zdolność Morgensterna do opowiadania historii z prawdziwym uczuciem i wglądem. Śmierć Janusza Morgensterna oznaczała koniec pewnej epoki w polskim kinie, ale jego filmy nadal inspirują i poruszają widzów. Jego dziedzictwo to doskonałość w opowiadaniu historii i głębokie zrozumienie ludzkiej kondycji, co zapewnia, że jego praca pozostanie cenioną częścią historii filmu. Na koniec wspomnijmy Wojciecha Kilara, legendarnego kompozytora, który zmarł w dwa tysiące trzynastym roku. Wkład Wojciecha w muzykę filmową był niczym innym jak niezwykłym. Jego ścieżki dźwiękowe do filmów takich jak Dracula i Pianista są ikoniczne, dodając głębokiej warstwy emocji do doświadczenia filmowego. W Drakuli Wojciecha muzyka stworzyła atmosferę pełną niepokojącego piękna, idealnie dopasowaną do gotyckich motywów filmu. Podobnie jego muzyka do Pianisty dodała głębi emocji, wzbogacając filmowe przedstawienie walki i wytrwałości. Kompozycje Wojciecha Kilara były naznaczone zdolnością do wywoływania potężnych emocji i tworzenia niezapomnianych momentów filmowych. Śmierć Wojciecha Kilara była wielką stratą dla świata muzyki i filmu, ale jego dziedzictwo przetrwa dzięki jego niezwykłym kompozycjom. Jego muzyka wciąż porusza i inspiruje widzów, a jego wpływ jako jednego z największych kompozytorów filmowych pozostaje silny. Gdy wspominamy życie i dziedzictwo Wandy Koczeski, Aleksandry Zawieruszanki, Janusza Majewskiego, Janusza Morgensterna i Wojciecha Kilara, staje się jasne, że każda z tych niezwykłych osób wywarła głęboki wpływ na świat sztuki. Ich wkład pozostawił niezatarte ślady, a ich praca nadal jest świętowana i ceniona.
Jeśli uznałeś ten hołd za wartościowy i chcesz zobaczyć więcej treści upamiętniających życie legendarnych postaci, koniecznie kliknij przycisk subskrypcji i włącz powiadomienia. Dzięki subskrypcji pomożesz nam zachować pamięć o tych niezwykłych gwiazdach i zapewnisz, że ich wkład będzie honorowany przez przyszłe pokolenia. Twoje wsparcie jest kluczowe, abyśmy mogli nadal dzielić się ich historiami i celebrować ich niezwykłe osiągnięcia. Dziękuję bardzo za to, że dziś ze mną wspominałeś tych niezwykłych artystów. Twoje zaangażowanie pomaga nam uhonorować ich dziedzictwo i zachować ich pamięć. Do zobaczenia następnym razem, dbaj o siebie, pielęgnuj ich historię i trzymaj w sercu ich artystyczny wkład.